No dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, przychodzę do Was z takim um, krótkim oświadczeniem, przypomnieniem, jak zwał, tak zwał, <laughs> odnośnie czytań miesięcznych, nad którymi właśnie pracuję. Kochani, czytania miesięczne są historią. Historią zazwyczaj jednego wątku, maks dwóch. I całe czytanie dotyczy jakiegoś jednego aspektu, który dla mnie osobiście wychodzi na pierwszy plan w danym momencie. No i siłą rzeczy, że ta dana historia nie będzie rezonować ze wszystkimi. Jest nas tu dużo, więc no to jest chyba oczywiste. Dlatego, kochani, na każdym filmie, na, ka- na początku każdego filmu mówię, że jeżeli dane czytanie z Wami nie rezonuje, nie dotyczy spraw, które Was interesują, bądź sytuacji, w której się obecnie znajdujecie, sprawdźcie swój ascendent, księżyc, bądź jeśli interesują Was sprawy miłosne, to Wenus. To jest tak proste. Nie kombinujcie, nie podpinajcie tego czytania na siłę pod siebie, a już na pewno nie proście mnie w komentarzach, żebym przeinterpretowała to pod Waszą sytuację. Tego zrobić nie mogę, kochani. Historia jest przedstawiona i drugi raz nie interpretuję tych samych kart. E, więc, kochani, jeżeli jesteście singlami, a dane czytanie jest dla par, dla związków, co macie zrobić? Ascendent, Księżyc, Wenus. Jeżeli w drugą stronę jesteście w związku, a czytanie jest dla singli, Ascendent, Księżyc, Wenus. Tak samo w innych aspektach. Jeżeli jest to czytanie na miłość, a interesuje Was praca, no to to samo. I odwrotnie, jeżeli to jest czytanie na pracę, interesuje Was miłość, jak najbardziej te inne położenia znaków bardzo proszę sprawdzić. Kochani, horoskop urodzeniowy jest bardzo łatwo obliczyć. Ja polecam Wam zawsze ten kalkulator, który znajduje się na Astromagii. Tam wpisujecie tylko swoją datę urodzenia, godzinę, miejsce urodzenia i oblicza Wam cały horoskop urodzeniowy. Wasze główne słońce, czyli słoneczny znak, ascendent, księżyc i inne położenia znaków w momencie Waszego urodzenia, które no siłą rzeczy są bardzo, bardzo przydatne. Od razu tam możecie sobie poczytać, jak dany znak wpływa na pewną sferę Waszego życia. Więc kochani, bardzo, bardzo proszę, żeby to było jasne. Dane czytanie nie musi rezonować z każdym. Nawet Wasz ascendent, Księżyc, Wenus też na daną chwilę może z Wami nie rezonować i to jest jak najbardziej ok. Jeżeli w danym miesiącu żadne czytanie z Wami nie rezonuje, też się bardzo proszę, nie martwcie, złapiemy się w przyszłym. Poza tym są jeszcze tygodniówki, czytanie Wybierz Kartę, więc myślę, że siłą rzeczy gdzieś tam zahaczę o Waszą energetykę i znajdziecie coś dla siebie, więc korzystajcie z tych czytań Wybierz Kartę. Czytanie Wybierz Kartę są bezterminowe, więc śmiało możecie skorzystać z tych przeszłych również. No wiadomo, tygodniówki, w tygodniówkach zawsze poruszam więcej wątków, więc jak najbardziej, no mówię, macie szansę złapać coś dla siebie, kochani. Więc mam nadzieję, że teraz jest to jasne. Nie wiem, czy te początki filmów są za krótkie i nie są zbyt e, oczywiste e, dla Was, ale mam nadzieję, że tutaj w tym filmiku wyjaśniam wszystko, e, co trzeba <laughs> wiedzieć w tej sytuacji. Mm, więc pamiętajcie, jeżeli dane czytanie z Wami nie rezonuje, sprawdźcie ascendent, księżyc przede wszystkim, bo to jest nasze takie magiczne trio, które tworzy nas.
Ale też sprawdźcie właśnie inne połączenia znaków, szczególnie jeśli chodzi właśnie na przykład o miłość to Wenus, bądź pracę to chyba tam Mars czy coś tam. Musicie sobie poczytać, ja już tam do końca nie, nie kojarzę, bo ja sprawdzam praktycznie tylko te swoje główne znaki, jeśli chodzi o horoskopy. Więc kochani, życzę Wam pięknego dnia, miłego dnia, cudownego dnia <laughs> i widzimy się w kolejnych czytaniach. Buziaki!